Oni pójdą z prawej, a my pójdziemy z lewej całkiem. Tak mi się wydaje.
Poczekajcie na mnie, zlutuję chłopa. Znaczy bot tego. No to wam dam później.
A tutaj prawą idę, nie?
Cio, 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 stój! Stójcie, stójcie wszyscy. Są tam, są tam. Ktoś tu jest. Kurwa. Kurwa, skąd on się tam wziął do chuja?
To ja, to ja, to ja.
On... Kurwa, no to ty, gdzie ty sobie byłeś z tyłu?
Bra, super, dzięki.
Lol. Ale skąd się tam wziąłeś? Tam przecież...
No jak skąd lutowałem chłopa przecież?
Kurwa, ale gdzie ty tam z tyłu byłeś? Ty, ja się obróciłem, to mów, że jesteś z tyłu do chuja.
Kurwa.
Ja pierdolę. Ty, no, ty wychodzisz mi kurwa na plecy, stary. Jak ja byłem ostatni.
Strzał w potylicę to nie gra. <laughs> Kurwa.
Ja pierdolę, ale ty wicher nie mówisz nic, ty lutujesz chłopa, nie mów... Kto to strzela?
To to.